Dobra, hejka, dzisiaj będziemy nagrywać Tower of Hell znowu, więc postaram się przejść tą wieżę w piekła rodem. Ogólnie to mam tarczę, to jest najlepsze ułatwienie, jaką może być w tej wieży. W tej wieży. Ja nie wiem. Ogólnie to już zrobiłem ze dwa towery. Tak, dwa towery. Ja nie wiem, czy ja to kiedykolwiek przejdę. No to dobra. Nie wiem, po co ja to gadam, jak ja już to przeszłam. Przecież my mamy tarczę. To po co ja to przeskakuję? Szymon. Jadę, jadę. Jadą misie, jadą misie. Jadą na wakacje misie, jadą misie. Jakbym ja to przeszedł, to było to łatwiutkie, ale patrzcie, jak mi mało brakowało do przejścia. Jakby znowu tutaj była tarcza. Jakby ktoś znowu tutaj wykupił tarczę. Jestem w lipie. Nie, muszę to chyba przeskoczyć. I hopsiu. Łatwiutkie. Łatwiutka wieża w piekła rodem. Oh my, oh my, oh my, oh my gosh. Oh my god. Oh my, oh my, oh my god. Oh my god, tarcza. Tarczę niech kupią. Skoro tak utrudniają, to niech kupią tarczę najlepiej. Oh my god. Oh my, oh my, oh mój. O mój Boże. O mój Boże. Jakie to jest malutkie. Nie. Tarcza, please. Szczerze to mi szkoda tych towerów, ale normalnie to bym kupił teraz tą tarczę. No właśnie mi utrudniła to. Ale na serio moim marzeniem największym jest przejście tej głupiej wieży z piekła.
No i po co kupiliście tą niską grawitację? Nie mam zielonego pojęcia. Chyba żeby utrudnić graczom właśnie granie w to. Każdy tutaj zgina, bo nie umie przeskoczyć przez to głupie coś. Zobaczmy, jak ta babka tutaj to robi. Nie wiem. Kto normalny to kupił? Tarcza, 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 tarcza. Moje najlepsze ułatwienie. Najlepsze ułatwienie na calutkim świecie. Najlepsze ułatwienie na całym świecie. Najlepsze ułatwienie na całym świecie. Aha, to jest po prostu takie łatwiutkie, a jak się spadnie, to bum. I tutaj, o, i szybko. I hopsiu, i hopsia, i tralala. Nie! Już nie ma szans, że ja to przejdę. No nie umiem tamtego głupiego niebieskiego przejść. Jak na złość mi to robi. Ale ktoś wykupił tarczę. Ten, kto kupił tarczę, jest... Nie! Już mam dosyć, bym wskoczył sobie od razu tam i koniec. Koniec bitwy kupię. No koniec by było bitwy. A ja muszę tutaj skakać jak głupi jakiś. Koniec bitwy, ja już chcę dosyć. Ja już... Krzymuś mówi... Je! Ktoś spadł. Czyli będzie pewnie razy dwa, jak ona to przejdzie. Ja tego nigdy nie przejdę. Mimo że to jest tarcza. Nie umiem tego głupiego. Tak. Udało mi się, widzowie. Rekord. My God. My God. Rekord świata normalnie. Jak ja to przeszłem? Jak? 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 Teraz trzeba tylko na te kupię platformę. Nie! Jak na złość. Jest. No jak na złość ja musiałem zginąć. Jak na złość mi to zepsuło humor. No już, koniec. Koniec, widzowie. Koniec.
Widzowie, z tym to już jest koniec. Widzowie, ja jeszcze robię wam zdjęcia na miniatury po prostu. Takie będziecie mieli miniaturkę filmu. Mam nadzieję, że film wam się podoba. To będzie na pewno więcej. Mam teraz więcej motywacji, żeby nagrywać tą głupią wieżę z piekła rodem. A my się widzimy, jak minie czas. Dobra, widzowie, byłem na tym zielonym, ale jak zwykle skończył się czas i spanikowałem i spadłem. Teraz lecimy w następnym towerem i mam nadzieję, że kupię znowu tarczę. Co? Czy mi mówicie, że ja właśnie za chwilę będę miał czwarty etap w tej grze? Niemożliwe. Filip w tę grę gra mega rzadko, a szczególnie w porównaniu do mnie. Ja w to gram. O Jezus Maria. Jak po prostu to będzie tak dalej trwać, to niech please ktoś kupi tarczę. Bo dosłownie nie wiem, po co tą grę stworzyli. Ten najlepszy item w całej grze, ale też chyba najdroższy. Hopsiu, hopsia, hopsiu. Jezus Maria. No nie no. Ja to prosiłem. Prosiłem. Okej, mimo takich prób dziwnych i różnych jakichś wikipasów na tej grze, chyba nie przejdę tego towera. No, szczególnie zobaczcie sami, jak mi dobrze idzie. Tu, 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 tu. A w czym czasie włączę wam muzykę z mojego jednego filma. Wyłączam wam muzykę.
Jezus Maria, Jezus. Dobra, skoncentruj. Skoncentruj się. Prawie jak w terenie. Niech ktoś kupi. Dobra, próbuję, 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 próbuję. Hops. Los mi dał szansę i spadłem tu, więc jest super. I zobaczcie, jak mi pięknie szło dalej. Hopsiu, hopsia, tralala. Zobaczcie, jak mi pięknie szło dalej. No, dosłownie rewelacyjnie. Skaczę z gracją. Przesłyszeliście się. Skaczę brzydko, brzydko, nawet mogę powiedzieć. Skaczę, no brzydko, no brzydko, no brzydko, no brzydko. Kto normalny nie umie przejść tego głupiego towera? Albo jestem jakiś głupi, albo niech normalny ktoś mi wytłumaczy. Kto normalny umie przechodzić Tower of Hell? Bo ja nie mam zielonego pojęcia. I w tym czasie znowu ja postanowiłem zagrać w Tower of Hell. Już fajna gierka ogólnie. Jak teraz spadnę, to kończę odcineczek. No ale jak na same dno spadnę. Cause baby. O, ale jesteśmy blisko. Hopsia, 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 hopsia. I hopsiu. Patrzcie, jak ja z gracją. No to pa.